Richard przybył do Chicago i był w drodze na ślub swojego przyjaciela, Olivera. Nie był sam, był z nim jego sześcioletni syn Kevin. Przed udaniem się do restauracji na przyjęcie, oboje zatrzymali się na cmentarzu. Richard kupił piękny bukiet kwiatów i zostawił go na grobie swojej zmarłej żony. Następnie wraz z synem poszedł w kierunku centrum. Richard był zmieszany. Nie było go w Chicago od około 6 lat i nie pamiętał dobrze ulic. Na szczęście jego przyjaciel Oliver spotkał ich w połowie drogi. Tak się cieszę, że cię w końcu widzę, przyjacielu, powiedział Oliver, rozkładając szeroko ręce na powitanie przyjaciela. Gdyby nie ty, nie byłoby dziś ślubu. Mnie też by nie było. Dwójka uściskała się radośnie, po czym Oliver podniósł małego Kevina, troszkę oszołomionego, bo był w nowym mieście i po raz pierwszy w życiu wsiadł tego ranka do samolotu. W drodze do restauracji Oliver jeszcze raz podziękował przyjacielowi za poświęcenie czasu na przyjście. Wiedział, że Richard był zawsze bardzo zajęty swoją pracą leśniczego, zresztą to właśnie w lesie oboje się poznali. Ukołysany rytmicznym dźwiękiem silnika samochodu, Richard odprężył się i nie zdając sobie nawet sprawy, zanurzył się we wspomnieniach. Rok wcześniej Oliver przybył do lasu z grupą innych podróżników. Chcieli jeździć na nartach, polować i spędzać czas na świeżym powietrzu. Oliver był biznesmenem, a nie znawcą lasu, jednak pewnego dnia postanowił wybrać się do zaśnieżonego lasu na samotny spacer. Chciał sprawdzić swoją siłę, wytrzymałość i umiejętność orientacji w nieznanym terenie. Ale niestety nadmierna pewność siebie splatała mu okrutnego figla i po kilku godzinach błądzenia wśród drzew mężczyzna zorientował się, że się zgubił. Nie zdając sobie nawet z tego sprawy, zawędrował w odległe i mało uczęszczane tereny, ponieważ były one uważane za tereny łowieckie miejscowych wilków. A wilki w końcu przybyły, w stadach i głodne, otoczyły Olivera przerażonego i nie mającego czym się bronić. Sytuacja wydawała się krytyczna. Mężczyzna był otoczony przez drapieżniki, po czym właśnie wtedy, gdy wszystko wydawało się stracone, nagle usłyszał strzał. Zwierzęta zdążyły już się rozproszyć po pierwszym strzale. Przestraszyły się drugiego, a kiedy karabin oddawał trzeci strzał, wilki porzuciły swoją zdobycz i uciekły. Przerażony i w szoku Oliver oparł się plecami o pień drzewa i wpatrywał się w krzaki, z których słyszał dziwne odgłosy. Wtedy wyłonił się leśniczy w mundurze maskującym. To był Richard, jego ratownik. Doświadczony leśniczy natknął się na głębokie ślady, które Oliver zostawił w śniegu. Podążył za nimi i natychmiast zorientował się, że ten, kto je zostawił, był niedoświadczony i prawdopodobnie w niebezpieczeństwie.
Szedł więc dalej, coraz głębiej w las, aż usłyszał groźne wycie wilków. W tym momencie zaczął biec, wiedząc, że ktokolwiek zostawił te ślady, był w niezłych tarapatach. Na szczęście przybył w samą porę i uratował niedoświadczonego turystę, który ostatecznie tylko się nieźle wystraszył. Richard nie wiedział, że osoba, którą uratował, to właściciel jednej z ogromnych firm na rynku sprzętu komputerowego. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką zrobił Oliver, było zaproponowanie leśniczemu hojnej nagrody za ratunek, ale Richard jedynie uśmiechnął się i potrząsnął głową. Oliver kupił jednak leśniczemu nowiutki skuter śnieżny i przybory do wędrówek, które miał wykorzystywać podczas swoich leśnych wypraw. Po tym incydencie Richard i Oliver stali się dobrymi przyjaciółmi. Richard zwierzył mu się, że ma sześcioletniego syna, który dorasta samotnie, ponieważ jego żona zginęła w straszliwym wypadku samochodowym kilka lat wcześniej. Nawet gdy biznesmen wrócił do rodzinnego miasta, obaj pozostawali w kontakcie i często rozmawiali przez telefon. Wtedy, pół roku temu, Oliver zwierzył się swojemu przyjacielowi, że zakochał się w pięknej miejscowej dziewczynie. Rozmawiając z nim o niej, Oliver powiedział Richardowi, że dziewczyna pochodzi z zamożnej rodziny, a Richard wykrzywił się w grymasie. Dla młodego leśniczego był to bardzo bolesny temat. Jego zmarła żona, podobnie jak narzeczona Olivera, wychowywała się w zamożnej rodzinie i była przyzwyczajona do życia w luksusie i bogactwie, a to powodowało wiele problemów w ich małżeństwie. Oliver zatrzymał samochód. Richard i Kevin wyglądali przez okno i byli zafascynowani pięknym budynkiem, w którym miało odbyć się przyjęcie weselne. Oczy małego Kevina zaiskrzyły się. Zawsze mieszkał w swoim małym, skromnym domku w pobliżu lasu i nigdy nie był w takiej restauracji. Cała trójka wysiadła z samochodu i skierowała się do wnętrza restauracji, gdzie zbierali się już pozostali goście. Po wejściu do środka Richard poczuł się nieswojo. Grała głośna muzyka i wszyscy byli wystrojeni, łącznie z kelnerami, którzy przechadzali się pośród gości, trzymając piękne tace, pełne każdego przysmaku. Leśniczy wybrał stolik przy kącie. Posadził syna, a potem rzucił szybkie spojrzenie na scenę, na której lada chwila mieli pojawić się nowożeńcy. Minęło kilka minut, po czym Oliver zrobił swoje wejście i w restauracji zapadła cisza. Pan młody uśmiechnął się promiennie do fotografów i wyciągnął rękę do swojej pięknej, jeszcze nieoświetlonej panny młodej. Wszyscy patrzyli na to ze łzami w oczach, ale kiedy reflektor oświetlił twarz panny młodej, oczy Richarda rozszerzyły się i poczuł, że jego serce się zatrzymało. Ta kobieta wyglądała jak April, jego zmarła żona. Wciąż w stanie głębokiego szoku, Richard nie zauważył nawet, że jego syn wpatruje się ze strachem w jego zalaną łzami twarz. Tatusiu, wołało do niego dziecko, dlaczego płaczesz? Richard wziął głęboki oddech i bez zwłoki powiedział dziecku prawdę. Panna młoda Kevin Panna młoda jest twoją matką. Kevin patrzył na niego z niedowierzaniem. Powiedziałeś, że moja mama nie żyje. Jak to możliwe? Ale niestety Richard nie miał odpowiedzi na pytanie swojego syna. Umysł Richarda cofnął się o 7 lat do czasów, gdy mieszkał w Chicago i nigdy nawet nie myślał o tym, że mógłby zostać leśniczym. W tym czasie pracował jako mechanik w warsztacie samochodowym i był zadowolony z życia, jakie miał. Pewnego dnia Richard poznał na przyjęciu dziewczynę o imieniu April Lang. Dziewczyna pochodziła z bogatej lokalnej rodziny, ale Richarda nie interesowały jej pieniądze. Najważniejsza była dla niego niezaprzeczalna chemia, która zaiskrzyła między nimi od pierwszych minut rozmowy. Zaczęli się spotykać i choć rodzice April tego nie pochwalali, ich związek rozwinął się dość szybko i 3 miesiące później zostali oficjalną parą. Ojciec April, Ronald Lang, nie pochwalał tego. Pewien, że prosty mechanik nie ma do zaoferowania jego córce nic, ale dziewczyna wydawała się stanowcza i zdecydowana. Kocham Richarda, tato. Kocham go. Chcę wyjść za niego za mąż, odpowiadała mu zawsze. Przekonanie wpływowego biznesmena okazało się dość trudne, ale kiedy para dowiedziała się, że spodziewają się dziecka, pan Lang nie miał innego wyjścia, jak zaakceptować tę sytuację. Richard i April pobrali się i powitali na świecie swojego syna, Kevina. Ojcostwo uczyniło Richarda najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, ale niestety miało odwrotny wpływ na April, która po porodzie wpadła w ciężką depresję i nie chciała mieć nic wspólnego ze swoim dzieckiem. Na domiar złego był jeszcze pan Lang, który nie chciał uznać Kevina za swojego wnuka i traktował go jak obcego, a w końcu małżeństwo Richarda i April rozpadło się. Ich związek zakończył się bolesnym rozwodem. Richard uzyskał wyłączną opiekę nad Kevinem i przeniósł się do małego domku, aby rozpocząć nowe życie. Od czasu do czasu odzywała się jego była żona, by porozmawiać o wspólnym synu, po czym pewnego dnia pan Lang zimnym i oderwanym od rzeczywistości tonem poinformował go, że April zginęła w wypadku samochodowym. Richard płakał przez tygodnie, ale potem podniósł się dla Kevina. Znalazł ukojenie w swoim ukochanym lesie, a po latach nieświadomie uratował narzeczonego swojej byłej żony, którą uważał za zmarłą. Teraz Richard chciał dowiedzieć się prawdy. Wszedł na scenę i spojrzał pannie młodej prosto w oczy. Gdy tylko jej spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem mężczyzny, kobieta zrobiła się blada i instynktownie zrobiła kilka kroków w tył, rozwiewając tym samym wszelkie wątpliwości. To naprawdę była April. Na oczach byłego męża i syna, którego porzuciła, oczy April wypełniły się gorzkimi łzami.
Mogę wyjaśnić, jąkała się, ale Richard podniósł rękę, by ją powstrzymać. Wszystko już zrozumiał i nie chciał słuchać kolejnych kłamstw. Płakał nad śmiercią April i nigdy nie przypuszczał, że jego teść posunie się tak daleko, by sfingować śmierć córki i pochować pustą trumnę, by ich rozdzielić. Teraz jednak prawda była tuż przed nim. Stała w luksusowej sukni ślubnej. Richard zrobił wszystko, aby Kevin nie tęsknił za matką, a teraz, gdy patrzył April prosto w oczy, nie pragnął niczego bardziej niż tego, aby zostawiła ich w spokoju. Tym razem na zawsze. Wziął więc Kevina za rękę i opuścił imprezę ku niedowierzaniu i zdezorientowaniu wszystkich. Oboje wrócili do domu i wznowili swoje życie. Richard pozostał przyjacielem Olivera, który rozwiódł się z April wkrótce po ich ślubie, odkrywszy, co ona i jej ojciec zrobili Richardowi. Mimo to Richardowi udało się ponownie otworzyć serce. Poznał kobietę i zakochał się w niej, a dziś wreszcie żyje w szczęśliwym małżeństwie, bez kłamstw i bólu. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.